Ho, ho, ho. No i co my, co my tu mamy? Z kolorków jest miedziucha, super. Nóż w ruch i zaglądamy. No i tak, hejka siemka, witam wszystkich na moim warsztacie. Sowa e, się cieszy, no bo przyszła paczka, przyszła paczka od Ewy z Gdańska. Wielkie, wielkie dzięki, Ewo, za paczuchę. Już jestem ciekaw, co jest w środku. E, w mojej gablocie oczywiście e, foteczki z tobą, ze spotkań na targu w Staroci. Jedno zdjęcie od Ewy, drugie zdjęcie. Tak więc jest sympatycznie, dzięki tobie, w mojej tutaj gablocie. Tu też taka pocztówka, którą kiedyś dostałem z Gdańska, z flamingami, ale to przysłał oczywiście Artur z Kaniowa. Pozdro serdeczny, Artur, przyjacielu. No i co, no przejdziemy sobie do paczuchy. Zobaczymy, co tam <laughs> Ewa wysłała. Przy tej okazji ja Ci, Ewo, bardzo, bardzo dziękuję za tą aktywność na moim kanale, za obecność, no i za to, że jesteś. Myślę, że tutaj wszyscy, e, którzy oglądają, do, doskonale też, też Cię znają. No i co? No, nie ma co przyciągać. E, kamera na statyw i zaglądamy, co tam jest w środku. Jest góra? Dobrze, to dobrze postawiona. No i tak na tą okazję nóż od Saracena i lecimy. Pierwsze cięcie wykonane, a z kolejne. Paczka sporo waży, to mogę powiedzieć. I co my tu mamy? Paczuszka z świątecznym przesłaniem. Ohoho! Czyli świąteczne tematy. Jeszcze trochę fajne tutaj krasnale na bok. No i tak, torba na śmieciuchy zakrzywiona. Jesienny temat, jedna, druga. Bardzo dziękuję. Torby się oczywiście e, sprawdzają, przydają. Tutaj kolejne jakieś krasnale. Coś tu pewno popisywane jeszcze nie. Ok, krasnale będą na warsztat. Fajnie, zostawię sobie to. W końcu święta coraz bliżej. No i co? Paczka, paczka <laughs> pełna łakoci. Uhuhu. Płytka elektroniczna. Kolejna płyteczka. Fajnie na bok. To oczywiście trafi wszystko do płytek. W paczce jest paczka. Jest taki multimetr.
Elegancki. No to będzie na targ staroci. Albo sobie zostawię na warsztacie. Bo gdzieś tam mam mój jeden. Ale ostatecznie pojedzie ze mną na, na targ staroci. Wielkie, wielkie dzięki, Ewo. Co tu jeszcze jest? Listwa do sprawdzenia. No to sprawdzimy, jak będzie działać. No to będzie działać, nie? Nawet może teraz sprawdzimy, podłączymy i no. A, tutaj na tej listwie nic nie świeci. Dobra, sprawdzę sobie zaraz też, czy jest zasilanie. A jak nie, no to pójdzie kabel, nie? Na korowanie. <laughs> Ale dobra. Przedłużacz na bok. Słoik z przyprawami. Sowa z marcepana. O, marcepanowa sowa. No, wielkie dzięki. Niech sobie tutaj siedzi na razie w słoiku. <laughs> Jest miedziucha. No to dwanaście kilogramów coraz bliżej będzie. Fajnie, Ewo, dziękuję. Tutaj kabelki jakieś, czy też jakaś miedziuszka tu jest? Kabelki, no to pójdą kabelki do kabelków. Piękna dostawa. Tutaj zestaw też do, do, do dłubaniny. To będzie do zapełnienia kubełka, kubełka gałgana. Płytka elektroniczna. No to do elektroniki. Tutaj jakaś piasta. Co to? Aluminium jest? Raczej tak. Nie, nie, aha, nie, przyciąga. Myślałem, żeby wystarczyło łożysko wybić. Aha, bo te w środku są jeszcze magnesy. Taki chyba napęd był e, z tej, z jakiejś elektrycznej hulajnogi, czy z takiego jakiegoś sprzętu. Dobrze, fajny złomik. Tutaj co to jest? Jakiś powerbank. Tak, fajnie. Tutaj jakie cudo. Co to jest? Aha, radio. Ra- radio budzik. Grundig. Zobaczymy. Podepniemy. Czy to nas obrudzi? <laughs> Czy to nas obudzi? Czy to nam zagra? Podłączone jest.
No będzie działać, super. Elegancko. No tak, Ewo, masz rację. Świąteczny klimat, jak z rozpakowaniem paczki. To oczywiście do zapełniania kubełków gałgana. Tu też jakaś elektronika. Głośniczki, ładowarki. O, to jest ciekawy temat. Bo ostatnio mi zdaje się <laughs> zginęła jedna ładowarka. E, to jakiś odtwarzacz M P trzy. Fajnie. Kolejny przedłużacz. Do sprawdzenia. Ok, Ewo, sprawdzimy. Tutaj jakiś złomik. Dokładnie. Ostatnio troszeczkę złomu wywiozłem. Powiem troszeczkę, no bo te trzysta dwadzieścia osiem kilogramów, a <laughs> nic nie ubyło, nic. Jest silnik z odkurzacza. Ostatnio chyba też był, a jak silnik z odkurzacza, to i kabel do, do korowania. Elektronika. Tutaj coś w woreczku. Głośniki jakieś. Do dysku będą magnesy, no i reszta na, na złom. Kabelek, będzie miedziucha. Kolejny kabelek. Elegancko. Tutaj aluminium. Gotowe już do zasilenia mojego wiadra, mojego, mojego tutaj kuwety z aluminium. Płytka elektroniczna. Ho, ho, ho. Ewa, bardzo, bardzo Ci dziękuję. Kawusia. No, pięknie. I to jaka? Dawno nie piłem Jakobsa. Nie, żebym reklamował. I pudełku, pudełko, a więc paczka w paczce. Kolejny unboxing. Nóż w ruch. I zaglądamy. Ciężki temat. Ha, ha, ha. Tutaj wiśnia dwa tysiące dwadzieścia pięć. Tegoroczne wiśnie. Słodkości. No tu widzę, że już tam jak Nadia to ogląda, to się oblizuje. E, jakieś tutaj kulki orzechowe, tak? Czy to z marcepanu jest, z orzechem? Fajnie. Ewa, Ewa. Dobra, to sobie chyba schowamy pod choinkę. Ja mam świąteczny klimat. <laughs> Normalnie paczuszka. Prosto na warsztat. I tutaj patrzcie. Śliwka dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Leśny dwa tysiące dwadzieścia pięć. To tak dżemy czy konfitury? Czarna pożyczka. <laughs> Czarna porzeczka dwa tysiące dwadzieścia pięć. Co za zestaw? Morela. Normalnie naturalne przetwory. Mango. I tutaj jeszcze co mamy? Nektarynka dwa tysiące dwadzieścia pięć. No Ewo, no bardzo, bardzo Ci dziękuję. Różnych różności w tej paczce. Dobra, ja to zaraz sobie wszystko tutaj poukładam, żeby Wam zaprezentować jeszcze raz. No i tak, patrzcie. Paczka z świątecznym przesłaniem. <laughs> No dziękuję za to świąteczne e, przesłanie. Naprawdę zrobiło się dzięki Tobie, Ewo, tutaj świątecznie. Taki sobie tutaj wystrój zrobiłem, jak w spiżarni. E, dżemiki, konfitury, kawka, słodkości, czekoladka. No nic, tylko wyczekiwać śniegu i zimy i siedzieć sobie w domu i spożywać i patrzeć, jak się wszystko za oknem odbywa. E, tematy złomowe, a więc jest i aluminium, będzie miedziucha, będzie demontaż, silnik z odkurzacza, różnego rodzaju złomiki, elektronika, e, radio będzie na targ staroci, torby zawsze się przydadzą, wielkie dzięki. E, jest też złomik w postaci, patrzcie, głośników, ja to zawsze już też do, do złomu wyrzucam. Nie tak dawno, wczoraj wywiozłem cały złom. Jest też wiadro od Ewy, też na tą okazję, na dobry początek. Już pierwsze kawałki złomu wpadają. E, tutaj oczywiście powerbank, elektronika, e, ładowarka, tak, do, do telefonu. Sprawdzimy, zweryfikujemy, e, co się przyda, to wykorzystamy. A, co, i, a resztę wiadomo, na targ staroci pójdzie. E, tutaj jeszcze szpej oczywiście do dalszej dłuba, dłubaninki weekendowej. No zobaczę, czy przez ten weekend coś się uda, bo tutaj inne zajęcie się zapowiada. E, jeszcze multimetr, elegancko, tak więc świetne, świetne fanty. Dziękuję Ci bardzo, Ewo. No i co, no może sobie coś tutaj zdemontujemy, tak, silnik z odkurzacza, rozprawimy się z nim, zobaczymy, czy też będzie miedziucha. No i sobie to zrobimy jakieś tutaj już podsumowanie, nie? Razem z tą miedzią, z tym aluminium.
Albo nawet z tym złomem. Dobra, zapraszam wszystkich na demontaż silnika z odkurzacza. Oczywiście sponsorem odcinka jest Ewa z Gdańska. Patrzcie, jest miedziucha. No i taki szybki demontaż za nami. No i co my, co my tu mamy z kolorków? Jest miedziucha, super. Jest też ta miedziuszka, którą przysłała Ewa. A więc będziemy sobie zaraz ważyć. Aluminium, aluminium. No i tutaj złomik w tej tacce. Te rureczki też do, do złomu. To policzymy. Wirnik trafi do wirników. E, to sobie oglądałem, ja sobie to później natnę tutaj kątówką i postaram się wybić ze środka e, te magnesy i to łożysko, także nie, będzie, nie będę tego do złomu wywalał. No i co? No, ważymy, ważymy, jest waga. Odpalimy wagę. I złom. Ile będzie złomu? Ile mamy złomu? Pyk, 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 pyk.
Śrubki, śrubeczki. Pyk, kilogram i dziesięć gram. No licząc po sześćdziesiąt groszy, no po tyle złom ostatnio się sprzedał. sześćdziesiąt jeden groszy za złomik. Zapisujemy. Wirnik od Ewy trafia do wirników. I złom do złomu. Wiaderko z Gdańska się zapełnia w ten sposób. No i co my tu mamy? Aluminium. To sobie to jako aluminium zważymy. Pyk. O, miedziuszka tutaj zostaje. O, mamy czterdzieści sześć gram aluminium, licząc po pięć złotych dwadzieścia trzy grosze. Dodając kasę za złom, mamy już osiemdziesiąt cztery. Aluminium trafia tutaj do aluminium. No i miedziucha. Ruda na wagę, ruda na wagę musi być. Już leci. Pyk. Ile mamy tej miedzi z odkurzacza pierw?
Mama strzela, jak się do niej dobieram, oczy otwiera, gdy izolacie pragnę
Pyk. sto dwanaście gram. Licząc po
ciebie pożądam.
Za tobą się oglądam, ruda na wagę.
Oby było jak najwięcej ruda na wagę.
trzydzieści dwa pięćdziesiąt. To już trzy sześćdziesiąt cztery. I jeszcze dodajemy tą miedziuszkę. O. Tutaj jest sporo miedzi. Patrzcie, elegancko. trzysta sześćdziesiąt sześć gram miedziuchy. No tyle co waży zielone wiaderko, czyli już jest coraz bliżej dwunastu kilogramów. Super. jedenaście dziewięćdziesiąt za miedziuchę. I razem cały złomik dwanaście siedemdziesiąt cztery. Super, to wszystko wpada do flamingowej skarbonki. Miedziucha od Ewy na razie trafia do kubełka gałgana. Miedź się zbiera i to bardzo cieszy. Dobra, waga na bok. Tak więc wkrótce też pewno będzie deponowanie e, miedziuchy. No i co, Ewo, no bardzo, bardzo Ci dziękuję. Dzięki Tobie świetny odcinek, dzięki Tobie e, demontaż. E, przybyło <laughs> miedzi, e, złom od nowa się zbiera, chociaż bardzo dużo tego złomu mam jeszcze na magazynie. Chciałbym jutro jechać, ale zobaczymy, czy się uda coś wywieźć. E, przedłużacze do weryfikacji. E, towar na targ staroci, no to na pewno to e, spakuję. Jeszcze przy tej okazji wszystkich gorąco zapraszam teraz właśnie w tą niedzielę, dwudziestego szóstego października na targ staroci w Tychach. Na pewno będę ze swoim tutaj flamingowym straganikiem. E, no i co no, taki typ odcinka. Ewo, jeszcze raz bardzo Ci dziękuję właśnie za paczkę ze świątecznym przesłaniem. Jest <laughs> świąteczne przesłanie, zrobiło się miło, sympatycznie i świątecznie. Wszystko się przyda, nic się nie zmarnuje. Standardowo, jak się podobało, to zachęcam do łapkowania, do komentowania, do subskrypcji mojego skromnego kanału. Ewo, jeszcze raz wielkie, wielkie dzięki za to, że, że jesteś, za tą paczuchę i hejka siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś!
Banana strzelam, jak się do niej dobieram, oczy otwieram. Gdy izolację ścieram, pragnę szalenie, bo jesteś w scenie, ciebie pożądam, za tobą.